Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Pomimo faktu, że objawy nieprawidłowego działania regulatora prędkości obrotowej biegu jałowego są podobne do awarii wielu innych elementów silnika spalinowego z wtryskiwaczem, niektóre objawy bezpośrednio wskazują na nieprawidłowe działanie czujnika prędkości obrotowej biegu jałowego. Zastanówmy się, jak przeprowadzić diagnostykę własnymi rękami i określić wadliwy regulator. Objawy nieprawidłowego działania regulatora prędkości obrotowej biegu jałowego. Objawy nieprawidłowego działania regulatora prędkości obrotowej biegu jałowego. Silnik nie utrzymuje prędkości obrotowej biegu jałowego. W takim przypadku prędkość obrotowa biegu jałowego może przeskoczyć, zawiesić się, a następnie powrócić do normalnego poziomu. Silnik pracuje na biegu jałowym. Zwiększone obciążenie silnika nie jest kompensowane. Trudny rozruch silnika. Jeśli naciśnięcie przepustnicy ułatwia rozruch, jest to pewny znak nieprawidłowego działania R C H. Niewystarczająca prędkość rozgrzewania lub jej brak. Samochód gaśnie na biegu jałowym podczas wciskania gazu, zmiany biegów. Rola w pracy silnika. Aby prawidłowo rozpoznać awarię regulatora, należy zrozumieć, jak działa regulator prędkości biegu jałowego. Rozważaliśmy już szczegółowo urządzenie regulatora prędkości obrotowej biegu jałowego i krótki proces diagnostyczny, więc teraz skupimy się tylko na jego roli w pracy silnika. W systemie podtrzymywania życia silnika spalinowego czujnik prędkości obrotowej biegu jałowego służy do regulacji dopływu powietrza przepływającego przez przepustnicę, przez kanał obejściowy, którego początek znajduje się przed przepustnicą. Gdy wiele odbiorników elektrycznych jest włączonych jednocześnie, wzrasta obciążenie alternatora, a w konsekwencji samego silnika. Aby utrzymać stabilne napięcie biegu jałowego i ładowania akumulatora, przepustnica otwiera kanał, wpuszczając więcej powietrza do silnika spalinowego. W ten sam sposób realizowane są zwiększone obroty podczas rozgrzewania silnika. Awarie regulatora obrotów biegu jałowego. Główne usterki regulatora obrotów biegu jałowego, awaria zasilania, której winą mogą być problemy z okablowaniem, utlenianie styków w złączach. Przy zawodnym połączeniu taka usterka objawia się okresowo, co może komplikować proces diagnostyczny. Nieprawidłowy skok trzpienia spowodowany zabrudzeniem. Awaria silnika.
Zniszczenie o-ringu. Zużycie trzpienia. Ruch kurtyny sprawnego V C F nie jest zakleszczony, a przekładnia ślimakowa nie powinna się ślizgać. Aby ocenić stan drążka i przekładni ślimakowej, zalecamy zapoznanie się ze sposobem demontażu dławika. Wśród wyżej wymienionych usterek najczęstszą jest zanieczyszczenie trzpienia. Podczas eksploatacji w kanałach przepustnicy gromadzą się osady brudu. Jeśli samochód nie był czyszczony przez długi czas, najprawdopodobniej problemy z pracą na biegu jałowym są związane z zanieczyszczeniem trzpienia regulatora. W celu sprawdzenia V C F konieczne jest wymontowanie go z zespołu przepustnicy. Do płukania można użyć środka do czyszczenia gaźników. Zalecamy, aby nie dopuścić do krytycznego zanieczyszczenia trzpienia regulatora, ponieważ zwiększone obciążenie silnika elektrycznego może uszkodzić elementy układu sterowania R C H. Zdarzały się przypadki awarii rezystora elektronicznej jednostki sterującej, E C U, z powodu przeciążenia prądowego kanału sterującego. Najprawdopodobniej zwiększone obciążenie było spowodowane oporem osadów brudu i sadzy na ruch pręta. Koszt nowego rezystora jest śmieszny, ale szybkie ustalenie tego typu usterki wymaga sprzętu diagnostycznego, a także kwalifikacji mistrza. Diagnostyka R C H. Istnieją trzy rodzaje systemu stabilizacji biegu jałowego: elektromagnetyczny, w złączu znajdują się tylko dwa styki, obrotowy, złącze ma trzy styki, krokowy, złącze ma cztery styki. W nowoczesnym przemyśle motoryzacyjnym najczęściej stosowany jest silnik krokowy. Sercem takiego urządzenia jest magnes pierścieniowy i cztery uzwojenia umieszczone względem siebie pod kątem prostym. Przyłożenie napięcia do niektórych uzwojeń wywołuje ruch obrotowy wirnika, który przesuwa pręt, migawkę, przez przekładnię ślimakową. Aby określić roboczą wartość R C H, należy sprawdzić stan uzwojeń silnika. W tym celu należy zmierzyć rezystancję na dwóch pierwszych stykach i na dwóch drugich. Do pomiaru potrzebne będą podstawowe umiejętności obsługi multimetru, a także samego urządzenia. Na stykach H, B i C, D powinna być rezystancja od czterdziestu do osiemdziesięciu ohmów. Brak rezystancji będzie wskazywał na przerwę. Dla Was wartość ta wynosi zwykle pięćdziesiąt do pięćdziesięciu trzech ohmów. Na stykach A i C, A i D, B i C, B i D powinna być nieskończenie duża rezystancja, co będzie wskazywać na brak zwarcia. Awaria tego rodzaju wymaga zakupu nowego V C F. Aby określić uszkodzenie przewodów zasilających, konieczne jest wybranie okablowania za pomocą multimetru w trybie pomiaru rezystancji. Kontrola silnika.
Nowoczesne systemy sterowania silnikiem wtryskowym są w stanie zarejestrować niektóre usterki czujnika prędkości obrotowej biegu jałowego. Dla przykładu rozważmy zarejestrowane odchylenia określone w masce błędów. Lista usterek, gdy świeci się check engine, jednostki sterującej silnika W A S M siedem kropka dziewięć siedem zgodnie z normami toksyczności Euro trzy, P tysiąc pięćset dziewięć, przeciążenie obwodu sterowania R C C, P tysiąc pięćset trzynaście, obwód sterujący R C C, zwarcie do masy, średnik P tysiąc pięćset czternaście, obwód sterujący koła zębatego, przerwa lub zwarcie do plus dwanaście woltów. Ponadto podczas dekodowania kod błędu może być wymieniony jako usterka R C C. W takim przypadku nie należy od razu kupować nowego regulatora, ponieważ problem może leżeć w przewodach zasilających. Kody błędów można odczytać przez gniazdo diagnostyczne za pomocą specjalnego skanera. Kody do odszyfrowania można łatwo znaleźć w internecie. W większości przypadków dokładne czyszczenie pomaga odroczyć wymianę. Najdokładniejszym i najszybszym sposobem określenia wadliwego regulatora obrotów biegu jałowego jest monitorowanie jego pracy w czasie rzeczywistym. Będzie to wymagało oscyloskopu, a także umiejętności diagnosty. Nie będzie możliwe przyłożenie napięcia do przewodów czujnika, aby obserwować ruch drążka. Koło zębate jest sterowane za pomocą modulacji szerokości impulsu, P W M. W sprzedaży są specjalne urządzenia do szybkiego sprawdzania P W M samochodów W A S, ale ich koszt jest zbyt wysoki, jeśli mówimy o częstotliwości użytkowania podczas naprawy samochodu osobowego. Na forach radioamatorów znajdują się testery wykonane własnymi rękami. A WordPress komentar Hello World.